Siema, siema, z tej strony mister Kamacho albo mister Kamacho, nie wiem. Yy, dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a, drugi odcinek w, w niedzielę, tak? I w, w ogóle dzisiaj nagrywamy taki odcinek, że Batlololox, już widzicie, że jest w lobby, właśnie go zapraszam. Yy, będzie mi rozkazywał przez... W sumie no nie wiem ile, ale no będzie mi rozkazywał w Fortnite'cie. No i zasady są takie, że nie może mi kupić w sumie fałdolców i to tyle. Tak naprawdę.
Siema, siema wszystkim.
No, więc tylko nie wydawanie kasy i tyle. Więc zaczynaj. Roz, no, no rozkazujesz mi przez dwadzieścia na cztery.
Już? Dobra.
No wiesz, w Fortnite, no.
Tak, tak. Więc może teraz zagrajmy sobie na rozgrzewkę zero budowania.
No, mam już wystawione.
Daj gotowość.
No, okej. A ja się boję, co wymyślisz po, w grze. To gdzie lecimy?
Tak?
To gdzie lecimy? Na Zeusa?
No spoko, ale ja biorę medalion.
W sumie... No dobra. Mm, czyli tu. Do Olimpu, no okej.
A, dobra.
No dobra, to w grze już mi rozka- będziesz rozkazywał.
Zresztą.
Hmm. Boję się, co wymyślisz.
Nie bój, nie bój.
Mm, spoko.
Co, ale... Dobra.
O Jezus.
A ja rozkazuję ci zatańczyć... E,
Co?
rozkazuję ci zatańczyć swój ulubiony taniec.
Mój ulubiony taniec?
Tak.
Poczekaj, nie, nie mogę, nie, czekaj, nie mogę go znaleźć. E, e. Gdzie on był? Ej, o. Słyszałeś? To jak wylądujemy, to ci pokażę.
Dobra, no dobra, teraz dawaj, ląduj.
No okej.
Rozkazuję lądować na moim znaczniku, nie na twoim.
Okay. Okej. Ale moje jest... Dobra, nieważne.
Albo nie, wyląduj gdzie chcesz.
No, no spoko.
A dużo tu osób przyleciało.
Dobra, trudno.
Lagi na razie mi nie pomagają. Chodź, ląduj za mną. Gdzie ty jesteś?
No powiedziałeś, że mogę lecieć gdzie chcę.
A no tak, dobra.
A ja tu nie ma skrzynek.
Ja mam już pierwszą skrzyneczkę.
A ja w ogóle nie mam. O dobra, mam broń jakąś. Znaczy tą nową pompę. O Jezus! Jak się wystraszyłem! Ej, pomóż! Pomocy! No i dedem.
Jesteś?
Tak. E, uważaj, tam jest Eminem.
Nie, to chyba ten. Nie, albo, dobra, mam Zeusa.
Co?
No w sensie, że ten.
A no spoko, no piorun masz, okej. O, ucie... Uciekaj! Bananek!
Kurde.
<laughs> Ale masz lagi. Ojoj.
Aha.
Dobra, dawaj w gotowości.
Teraz będzie, rozkazuję ci ląda, ten, lądować tam, gdzie ja.
No spoko. To teraz... Dobra, to teraz ci pokażę tą emotkę. A w ogóle już jest... Już jest odpauzowane. O Jezus. Pokażę ci moją ulubioną emotkę. Gdzie ty jesteś? O. Poczekaj.
Czekaj, mi się nie lądowało.
A, mm, już?
A dobra. No.
To poczekaj. <laughs> Myślę, że nie będzie praw autorskich.
Co to było po prostu zwykłe uga-buga.
A no.
W każdym... Nie wiesz... Dobra, lecimy. Nie lecimy tam, lecimy ten.
No to ty rozkażesz.
Lecimy.
Do Hadesa?
Nie, dobra, dobra, dawaj do Zeusa, bo tam nikogo chyba za dużo osób nie polecą. Tam.
No w sumie.
Jakbyś był taki uprzejmy i poleciał idealnie na to.
Na ten znacznik?
Tak.
Jest.
Czekaj, o tu.
Gdzie ty lecisz?
No do Zeusa.
Aż tak jest? No a ja lecę jakby na lotni.
Czekaj, kurde. Nie tu, tylko o tu. Na dachu po prostu tu wyląduj.
No dobra. Ale tam nie ma w ogóle tych broni.
Nie, ale tam jest chyba przejście, wiesz?
A.
Albo dobra, ląduj tu, tu ląduj. Jak?
Ale tu to nie jest otwarte jeszcze.
W sensie co? Co?
No tam nie jest otwarte.
Ej, typy tam są.
No to ja tam lecę. Ja lecę na ten największy. Może być?
Do jednego typa. No, no widzę, jak sobie tam chodzi.
Dobra, mam splesze, więc jak przyjdziesz tu, to ci dam.
Okej.
W sumie to ty rozkażesz, to nie wiem.
No tak, rozkazuję ci, żebyś ten. Ej, rozkazuję ci, jak będzie, jak znajdziesz jakąś snajperkę, to żebyś mi ją oddał.
No nie. No dobra, no okej, dobra, nieważne, nie, nie, tak. Ech. No nie, no nie gadaj.
O, dobra. Ja mam...
Właśnie mam snajperkę.
A ja już znalazłem ją. To już nie potrzebuję.
A, no to dzięki. Mm, chcesz spleszę?
No tak, chodź.
No to chodź.
A tam na górze.
Nie! Dobra, chodź, uleczymy się.
Nice.
Już? M- mogę?
Nie, jeszcze nie.
No okej.
Dobra, już można zaczynać.
Okej. Co? O Jezus. I dlaczego on od razu się na mnie uwziął? Dlaczego? A, ja wiem dlaczego na mnie, bo ja, bo ja zrzuciłem. Wiesz, dla-, wiesz? Bo ja zrzuciłem to.
Kurde.
Dobra, leży. E, <gasps> e, biją! Pomóż! Pomocy! Ej! Z przodu! Z przodu, z przodu! Uwaga, z lewej! O Jezus.
Kurde, jakiś typek!
No właśnie typek tu jest. Uważaj. Daj! Ej! Ej, no szybko! O kurde.
Nie no.
Dobra, może... No nie wiem. Dawaj w gotowości.
Dobra, to... Nie, do lobby, do lobby.
A, no to okej. Jak ty mówisz do lobby, no to do lobby.
Tak, do lobby.
No to do lobby.
Mm, no to jestem w lobby. Mm.
No to... Dobra. Teraz sobie zagramy. Coś, co bardzo lubisz.
Co? Jezu. Serio.
Ja nie. Zagramy sobie na tej mapie, co było.
Czyli co? O, oh my god.
Oh my god. Daj gotowość.
Okej, już daję. W ogóle. O, dobra, już.
No, ready. Dobra. Ja chcę być w niebieskiej. No, jak na nas, no, jak na na złość. Ej! Rozkazuję ci, ro, cię, e, żeby ten, żebyś e, pokonał mnie, próbował pokonać mnie, tylko, ym, tylko, wiem, tylko jakimś, e, jak to się nazywa, pistolecikiem.
Co? Pistolecikiem?
No.
Ja. A jakim?
Pistoletem, taki, taki pistolet krzemieniowy.
Jaki?
Krzemieniowy.
Krzemieniowy. Poczekaj, teraz muszę to poszukać. No nie gadaj, no nie da się tym... Ej, wiesz, że to nic nie zadaje.
Nie no, zadaję.
Ale mogę zrobić takie coś.
Ui.
Że chociaż mogę budować. No chodź i walcz.
Dobra.
O kurde. Ej, nie da się tym. Bo zadaję. No, dlaczego tak z daleko ty to bijesz?
Ale czekaj, bo ja się wtedy nie ten, nie... Tego niebieskiego ochronki.
A ja mogę wziąć?
Co?
No, spleszę.
Tak, możesz, możesz.
Okej.
Kurde.
Ale nie... Ale... Aha. Dobra, lecę tam. Tylko najpierw się uleczę. No co jest? To w ogóle nic nie zadało. Albo ja nie umiem. Tym się nie da... Tym się nie da bić. Dobra, lecę tam. No jak to się szybko ładuje. Jest. Dobra, więc samochód.
Fajny skurczybyku jeden.
<laughs>
Ale to się nie liczy dalej, jakbyś mnie nie, jakbyś mnie